No i witam was serdecznie na pierwszej wycieczce w Jordanii. Jesteśmy w Wadi Mujabi Adventure Center. Jest to atrakcja turystyczna, którą koniecznie musicie odwiedzić, będąc w tym kraju. Jedna oczywiście z wielu, bo kraj jest przepiękny. Jest to kanion, wąwóz wypełniony wodą. Zaraz się tam wybieramy, wszystko zobaczycie. Będzie czad. Zapraszam. Hejo. No i ruszamy na przygodę w kanionie. Dzisiaj trochę zachmurzone, ale temperaturka powyżej trzydziestu stopni. Mamy też kibiców na moście. Ekipa w gotowości poubierana. Na mnie oczywiście nie było odpowiedniej kamizelki. Chociaż nie należę do ludzi grubych, tylko jestem bardziej lekko puszysty. Patrzcie, co nas czeka. Pięknie, nie? Dobra. Atakujemy. Schodzimy. <laughs> Uuu. Jaka woda? Aaa. Kurwa zimno. Zimno, ale trzeba się, trzeba się przyzwyczaić. Pierwsze koty za płoty, jeżeli chodzi o wodę, ale jest przyjemnie. Ale płytko jeszcze. Atakujemy dalej. Jeszcze płytko, ale już, już, już. Po kolanka woda jest. Skały pionowe do góry. Pięknie jest, naprawdę cudnie. I woda, myślałem, że będzie chłodniejsza. Jak jakiś górski potok, ale wcale nie jest, bardzo ciepła, przyjemna woda. Atakujemy. Pierwsze linki, jakieś przeszkody. Coraz głębiej. Ale git. O, o, jak widzicie, już jest po pas. Jest linka, trzeba będzie się pewnie wspiąć. Dobra, będziemy się wspinać. Up. A. Tu jest głęboko. Tu jest głęboko. <laughs> Patrzę na górę. Ja pindolę, ale super.
Pierwsza poważniejsza przeszkoda. Coś czuję, że nie będzie łatwo. <laughs> Oj, radzi se, radzi se. Chyba się mu nie podoba, że go sfilmowałem, ale piękny krabik. Ciasne przejścia. I co przed nami? Ho, ho, ho! Zobaczcie na to! Następna wspinaczka. Pięknie. Ja pierdolę. Słuchajcie, top! Totalny top! Teraz musimy tam wyjść. Będziemy wychodzić. Pięknie. Słuchajcie, skały się nad nami zamykają. Zobaczcie. Wygląda to cudnie. Mnóstwo krabów na ścianach. Sobie pływają. Łażą po tych, po tych właśnie skałach. Pięknie jest. Ciśniemy dalej. Nie wiemy, co nas jeszcze czeka, ale damy radę. Następna atrakcja. Znaczy przeszkoda, mówię. Zobaczcie. Bardzo głęboko tu jest. Nurt jest bardzo mocny już. Także poziom trudności rośnie. <laughs> Ale daje. Jak widzicie, dotarliśmy do końca. Czeka tu piękny wodospad. Coś wspaniałego. Zamoczymy się tutaj. Pięknie. Piękne miejsce. To jademy. Tak, trzeba. Ja. <laughs> Jak, podobało się?
No, super było.
Polecamy, pięknie.
Nie żałuję.
No dobra. Kilka słów podsumowania. Ach, wracamy właśnie. Jeszcze mamy kawałeczek, ale to już po płytkiej wodzie. E, więc tak. Wstęp tutaj kosztuje dwadzieścia jeden jodów, czyli dinarów jordańskich. Sprawdźcie sobie według przelicznika. Na dzień dzisiejszy to jest jakieś sto czterdzieści złotych, tak około. Trasa nie jest stosunkowo długa. Jest i nie jest bardzo trudna, jest bardzo dużo poręczówek, e, czyli takich linek porozwieszanych, zresztą widzieliście na filmie. E, ale jednak no, trzeba troszkę tymi rękami sobie popomagać. Trzeba sobie przygotować około dwóch godzin czasu na przejście, dwie, dwie i pół godziny, bo nie przez to, że trasa jest taka długa, ale przez to, że robią się zatory na właśnie na tych przeszkodach. No, jedni schodzą, drudzy wychodzą. Normalne, no. Tak to, tak to jest tu zrobione i na to się trzeba przygotować. Liczba turystów jest tu ogromna. Bardzo dużo ludzi tu przyjeżdża zobaczyć. To jest to coś pięknego. Wam też polecam. Jak tylko będziecie w Jordanii, myślę, że odhaczcie to jako punkt do zobaczenia. Trzymajcie się, jedziemy dalej. Hejo!